I get down with the victim. We both know you need them. You're stuck in the middle of all irrelevance. And your heart is beating, 'cause you know that you gotta get out of the middle and rise to the top now.
Skakać, skakać, skakać. Vortex w helikopterze jeszcze siedzi.
Ja jestem pod mapą, stary, na spadochronie sobie latam.
<laughs>
Pod mapą na spadochronie?
Tak, bo wyskoczyłem i wcisnąłem spadochron, jak już byłem na ziemi, nie? I gościa pod mapę wrzuciłem.
A widzieliście, co się stało, dlaczego spadliśmy?
I w dół.
Fucking Christ.
O, dobra, dobra, przestabilizuj.
No.
I gitara jestem.
<laughs> Wylądowałem, to zobacz.
No.
Shit.
Elegancko.
Tylko jak wysiądę, to czy spadnie stąd? Chyba, no chyba spadnie. O stary, patrz, prawa fizyki zagięte.
No. Zostaw go tu tak jak.
Lol. Tylko nie mogę teraz przejść do ciebie.
Przyczołgaj się. Może trzeba go zrzucić. Czekaj, spróbuję go zrzucić.
Nie, spoko, zostaw.
Nie, przyczołgasz się, nie?
Mhm.
<laughs> No kurde, człowiek.
No screena dawaj, to dobre miejsce na parking.
Patrz jaką mam filmik wręcz nakręcę. I stąd mamy piękną pozycję do obserwacji. Tylko nie spadnij, albo nie zepchnij.
Eyes on a small group of tangos. Tango marked. He's a little close to civilians. I'm looking at a small group of tangos.
Nie mówcie, że chcecie go strzelać stamtąd.
A jak?
Ale slumsy tam po prawej są. Chyba jakieś coś.
Kolorny, tylko nie mogłem wszystkich zaspotować.
He makes five.
Stary, weź sobie tym dronem i na nas się spójrz. Patrz, jak to fajnie wygląda.
He's gone. Deploying drone.
Oddal się i się spójrz na nas.
No, no.
Śmigłowiec jak dźwigów, kurwa.
Dobra.
Gosty. Nie mogę tu wskoczyć pod tym.
I co, nie da się dostać z powrotem do helikoptera?
Nie. Ale bieda.
Poczekaj, zaraz go odblokuję.
O, wypasiony ten buggy.
Będziesz tam dalej stał?
A co kombinujesz? Miałeś go odblokować, nie wysadzać.
Kazik, pomóż im.
Co?
Możesz im pomóc.
No, za późno.
Rozwiązać problem ze śmigłowcem.
Odblokował się, patrz.
Odblokował się. Łap go, łap go, łap. Aj, za późno.
No, ale niestety nie przeżył tego odblokowania.
No sorry, prawie wsiadłem. No już drzwi otwierałem. Dzień dobry, my z pizzą.
Znaczy te bramy są automatyczne, więc powinno.
Cicho tylko. Tu za mnie. Siadaj się na pakę.
Gdzie na pakę? Ty?
Pójdzie się do mnie.
Halo?
No jest przecież paka z tyłu, nie?
Ale jest zamknięta, otwórz ją.
No jak zamknięta?
Nie możesz wsiąść, tylko dwuosobowy pojazd?
Nie mogę, nie mogę.
Dobra, to zrobimy tak.
To, ale tam jest jeszcze jeden wóz chyba blisko.
Nie, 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 zrobimy trochę inaczej. Podjadę i przeczołgasz się pod.
<laughs> Spróbujemy.
Jedź w cieniu, idź w cieniu tego, z pojazdu, nie?
Or you fight from the shadows. Attack when they least expect. I'm looking at a
No.
No, elegancko.
small group of tangos.
Dobra, i teraz padaka i czołgasz się pod.
O, nie mogę. Tekstury blokują.
No jak to nie?
Tekstura blokuje auta.
Za. Żeby cię snajper nie wypatrzył.
To wejdź za nami.
Tutaj ciężarówką zostawimy. Okej. Dobra. Już siadam na pozę.
Kto pilotuje?
No flecik. O, <laughs> i spierdzielamy. No i genialna akcja.
Złodzieje poziom hard.
Mission accomplished. Leć, leć, leć.
Bez ani jednego strzału.
Pull up, pull up, train, train.
Don't worry, don't worry.
Kolejny materiał z dzisiaj. Don't worry, don't worry, tak?
Ah!
Dobra, to...
<laughs> Kolejny materiał.
Ja nie mogę wsiąść.
Misterny plan też w pizdu.
Czy oni w kółko słuchają jednej piosenki? To jakiś hit musi być.
No.
Da, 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 da.
O, mój zjedzenie.
Dajcie mi jeść.
Widzisz gdzieś jakiś?
Ja w kółko tylko konwojów nie widzę.
Nie. Oni martwi są za kierownicą.
O, co się stało? Ta belka? Macie też belkę na tym?
Nie.
Na czym?
Wow.
Ja mam.
No, przy ostatniej akcji zmarnowaliśmy tyle ammo. <laughs>
<laughs> Widzieliście to?
Jak on?
Co, chcecie jechać, tak?
Tak.
Ty, oni żyją.
Dobra. A ja rozgubię.
Jak to wróg przerwał atak?
Zapisz to, zapisz to.
Wymiękli?
Siedzi gościu w tym.
Wsiadasz, ja nie wiem.
Ty, ale ty nie jedziesz z samochodem, tylko biegniesz za nim.
Kamery są.
Shitballs.
No to lepiej wyglądają. Czekaj, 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 czekaj.
No co ty?
Zatrzymaj się na moment.
Wsiadaj do tego. Ty, Dred, ty u mnie nie prowadzisz pojazdu, tylko biegasz koło niego.
To samo <laughs> Falcon. Właśnie chcę to nagrać. No, jedź teraz. Jedź.
Czekaj, czekaj, czekaj.
On już wsiadł, czy nie wsiadł? Bo w końcu nie wiem.
Teraz wysiadł. No, teraz wsiada.
O, teraz. Dobra, trafiłem.
No, u mnie <laughs> ciągniesz go za sobą.
U mnie też biegałeś po tym, po łódce.
U mnie tak samo wyglądacie wy. A u ciebie w ogóle różowy karabinek zarąbiście wygląda.
O proszę.
Ty, helikopter leci, uwaga.
O.
Helikopter mamy, helikopter mamy.
No co ty gadasz?
Nawet dwa.
Ale kąt jest chujowy w tym działku.
Ładuj go w
Ucieczka. Wycieczka.
Jak to ktoś nagrywa?
Ja zaraz nagram. Dobra, muszę się skupić bardziej na prowadzeniu pojazdu. Gdzie to śmigła?
Za nami były.
Za nami. Jeden chyba spadł.
To czekajcie, bo uciekam nam. Musimy po nie wrócić.
Już leci.
<laughs> Wrócić, żeby uciekać.
Zagrywamy.
Leci, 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 leci jeden.
Dobra, są.
Oba są, oba są.
Są. To musimy ciągnąć za sobą.
W ogóle zależy obrażenia z tego działka, czy?
Tak, tak. Padł, kierowca padł.
O, teraz to też kartę też wkurzyłem.
Posiłki, posiłki, ładuj po nich. Jeszcze helikopter nad nami.
Cały czas kręci się bez przerwy.
Tak ucieka, że spuduje za chwilę.
<laughs> Wysiadaj tak, ja cię zaraz odbiorę.
Kurwa, całe auto ziomków to nie wysiedli, wszyscy martwi.
Gasoline secure. Ready for the rebels to come get it.
Wsiadaj.
Ja.
That's what I call a full-service outfit.
Pękł.
Ładnie. Kto walnął ten marker D?
Ja mama.
Ale nie wyszedł pierwszeństwa.
Dlaczego ich nie poczęstowałeś ogniem?
Trzeba było jednak zrobić ten egzamin na prawo jazdy dzisiaj. Chyba że z trzeciej osoby, to jeszcze.
No, chyba nie musimy.
O kurwa!
Boss, they're trying to get away in the
Tam się odjebało.
Target down. Shitballs.
Świetnie zorganizowana akcja, panowie. Dobrze.
Well done.
We got them all. Let's check the
I'll have the rebels come pick this
Wóz przejęty.
truck for any loot we might need.
stuff up.
Ale co mu się stało, że się tak wyjebał?
Clear over here.
Czołówkę mieli.